Cześć, zbliża się gwiazdka, a gwiazdka to wiadomo prezenty. Jeżeli nie wiesz, co kupić swojemu biegaczowi tudzież biegaczce, mam dla Was 10 propozycji, co będzie fajnym prezentem dla osoby, która biega. W zimę jest zimno, a jak jest zimno, to biegaczom i nie tylko marzną zarówno ręce, jak i głowa. Dlatego bardzo fajnym rozwiązaniem są zestawy czapka plus rękawiczki. W zależności od tego, czy mówimy o osobie, która jest raczej ciepłolubna, czy o zmarzluchu, możemy takie zestawy dostać zarówno w wersji troszeczkę cieńszej, jak i troszeczkę grubszej z dodatkowym windstoperem. Zajęliśmy się już głową i dłonią biegacza, czas na jego szyję. Chusta typu buff sprawdzi się idealnie jako osłona na szyję, jako maska na twarz, a przy dozie kreatywności może posłużyć również jako czapka, jako bandana, czy jako opaska na głowę czy rękę. Jeżeli Twój biegacz bardzo zasłużył i bardzo grzeczny, możesz też zadbać o coś więcej. Możesz mu kupić specjalne bokserki biegowe tego typu lub na przykład naszą nowość od Saxa ze specjalnym hamakiem, która trzyma to, co najważniejsze. Jest zimno, ale też jest i ciemno. A jak jest ciemno, to warto rozświetlać sobie drogę czołówką. Czołówka taka przyda się przede wszystkim teraz w okresie zimowym, ale może również przydać się i latem. Tą, którą mam tutaj w ręku, ma moc 175 lumenów i w zupełności wystarczy nawet do biegania w ciemnej okolicy. Natomiast jeżeli biegacz biega w miejscu o słabej jakości powietrza, wzdłuż ruchliwych dróg, czy w miejscach, gdzie ludzie palą w piecach nie wiadomo czym, przyda mu się maska antysmogowa. Maska taka wyposażona jest w filtr, dokładnie w dwa filtry, która chroni zarówno przed pyłem 2,5, jak i przed spalinami samochodowymi. A kiedy już wasz biegacz wróci z treningu i będzie się regenerował, czemu nie umilić mu tego czasu dobrą książką? Natomiast kiedy wasz biegacz czy wasza biegaczka była to bardzo, ale to bardzo grzeczna, mamy też dwa prezenty ekstra. Pierwszym z nich jest plecak, kamizelka, którą przede wszystkim można użyć na długich biegach ultra. Natomiast w przypadku biegania na co dzień jest to idealna rzecz, żeby zabrać ze sobą wodę, jedzenie, jakąś zapasową kurtkę na nawet najdłuższe wycieczki biegowe po okolicy. Natomiast dla najgrzeczniejszych biegaczy i biegaczek najlepszym prezentem będzie zegarek biegowy. Zegarek biegowy przede wszystkim będzie takim asystentem treningowym. Właściwie poprowadzi nas za rękę podczas treningu, tak aby ta nasza forma była coraz lepsza. Dodatkowo najnowsze zegarki są w stanie pomóc nam nie tylko przy bieganiu, ale również przy niemal każdej dowolnej innej dyscyplinie sportu. Natomiast dla najbardziej niezdecydowanych i wybrednych biegaczy i biegaczek rozwiązaniem jest karta podarunkowa. Kartę taką możesz doładować na dowolną kwotę. Można ją wykorzystać w każdym naszym sklepie stacjonarnym oraz sklepie internetowym, a czas jej wykorzystania to 3 miesiące od momentu zakupu. Tak więc spokojnie każdy biegacz i biegaczka zdąży sobie taką kartę wykorzystać i wybrać coś dla siebie. Tak więc mam nadzieję, że pomogłem Wam wybrać prezent dla Waszych biegaczy i biegaczek. Życzę Wam, aby wszystkie były udane i wesołych świąt.